Chcesz zdobyć najlepsze gry za grosze? Sprawdź keycase.pl. Spróbuj swojego szczęścia. Otwieraj skrzynię i zgarnij najnowsze tytuły za bezcen. Odbierz darmowe 3 zł. Refkod w opisie. Keycase.pl.
O kurde.
O, no właśnie.
Ojej.
Kurwa. Mówiłem! Kurwa. Ej, uwaga! Mówiłem!
Wszystkich bardzo serdecznie witam, kurwa się ma.
Ja pierdolę.
Dobra, lecę po nowy helikopter, dajcie chwilę.
Filzon Hejka 3 pozdrowisz 1 złoty.
Nie! Weźcie, jak to zablokować?
Niegrzecznych rzeczy nie możesz kupować. Na przykład nie możesz za to kupić broni palnej.
Takiej?
O kurwa, no właśnie takiej. Takiej nie możesz kupować za te pieniądze.
Tatuś mi dał.
<laughs> Ja pierdzielę.
Lika wyjdzie, jest pojemny. O. Pa, jaki pojemny dom. Normalnie to się wszystko zmieści wraz z innymi.
To ja już wsiadłam jak coś.
Dobra. Bo tatuś będzie lądował.
To ja się schowam.
Dobrze.
Oj. <laughs> Tatuś chyba nie wylądował.
Serio? Serio? O kurwa.
O kurwa! O, jaka pest! O Jezu.
Jeszcze dwóch nam idzie.
<laughs>
Co tu się dzieje?
Co jest?
To chciałbyś coś?
Ta,
Nie, łódka nie ucieka.
Co takiego?
cipkę.
A to jest dobre?
Najlepsze.
I bardzo przyjemne.
Najlepsze.
To ja też bym chciała.
Sergio?
To musisz już mamę poprosić.
<laughs>
O.
Co?
Co się dzieje?
Co jest?
Nie, kupię pierwsze lepsze, żeby jakieś było. O Jezus Maria, o Jezus.
Mamo!
Spokojnie.
Ła!
Jezus Maria! Alo, co pani robi?
O.
No ja nie wiem, jakiś wariat.
Ła!
Jesteś co?
Jest. Tak, mamo.
Co się stało?
Gardło mnie trochę boli.
Gardło cię boli? Ale to z innego powodu, co jakieś lody jadłaś?
Głowa mnie boli.
Co? Kochanie, usiądź, ja nie wiem, to jakaś
Śpiąca jesteś.
Mm.
Możemy tutaj w Swingersów się pobawić, ale Catalina nie gra.
A co to?
Fingers party, że gramy na palcach, wiesz, pokazujemy.
Co to za serwer wysparp?
Przepraszam! O Jezus! Masz hamburgera! Hamburger! Ojej, hamburger! Proszę? Dzięki, mamo! Proszę! Nie ma za co. Ojej, gorąco się zrobiło tutaj.
Na pewno.
Ulala!
Pora zakończyć już
spotkanie nasze dziś.
Cicho nadchodzi sen, do łóżka pora iść. Już czas, już czas pożegnać się. Dobranoc, już czas na sen. Ja wiem, że znów spotkamy się,
więc nie martwcie się rozstaniem, o nie.
Więc nie martwcie się. Już czas, już czas pożegnać się.
Już
Przecież jutro też będzie dzień. A
Kasia, Twitch i ten piękny czat z wami znowu tu
spotkają się. Czas na sen, czas na sen.
Pa, pa.
Po ulicy idzie pies, idzie pies, idzie pies. Ma na sobie GPS, GPS, GPS. Po ulicy idzie pies, idzie pies, idzie pies. Białą plamę ma na brzuchu. Po ulicy idzie pies, idzie pies, idzie pies. Ma na sobie GPS, GPS, GPS. Po ulicy idzie pies, idzie pies.